Cześć, z tej strony Kamil Szako razem z Mationgiem osiem siedem sześć, który jest tu przy mnie i se siedzi i obżera się lejsami. Jestem dosyć wściekły, no bo w ty, przed chwilą to nagrywałem no, odcinek. No i się okazało, że połowa no, odcinka tak jakby się tak... No, no nie nagrywała się połowa no, odcinka. Nie wiem czemu. Ale gramy drugie no więzienie. Dobra, no to tu nas, no ten, ten, ten no naczelnik wita. No tutaj, że, że jest zbiórka rano, no i tyle wieczorem. Tu jest śniadaniówka. Tu się je. Yy, tu jest szpital, gdyby ktoś nas pobił. No ale spróbujemy się nie dać. Tutaj jest, tutaj jest nasza prasa. Tutaj jest nasza siłownia. To nie bramki metalu. No i tutaj jest tak jakby ten karcer, który no by... A, no i mówią, że tu jest no, no opuszczana no kopalnia, yy, która jest pod tym no więzieniem. Dobra, co mogę? Nie, nie reset, nie reset. Dobra, no takie średnie rzeczy bym powiedział. To ja to sobie schowam. O Boże, o piątej nas już budzą? Byle nie iść przez bramki metalu. No i tak jakoś w połowie to, to będzie grać Mateo. No co się do mnie przyczepiasz? Ja nic nie zrobiłem. Yy, ten. Yy, dobra, no jesteśmy na zbiórce, no a w połowie dnia jakoś będzie no Mation grać. No i co mogę wam powiedzieć? No tyle no. Życzę miłego oglądania. Nasz cel to uciec z więzienia. Przez kopalnię nam każą, no ale zobaczę też, czy są inne no sposoby.
No bo przez kopalnię, no to... No tutaj yy, przez kopalnię to będzie ciężko. Yy, no bo tutaj to są bardzo ciężko, no... No ciężko zdobyć wszystkie, yy, wszystkie no materiały, które są ważne do, no do wykraftowania. No jeszcze trzeba te takie no podpórki zrobić, żeby to się tam trzymała ziemia. O! No dobra. Ty, ty! Już myślałem, że mnie baba chce bić. No, abym się zdziwił. No, odznaka, ale nam no, odznaka to jest no niepotrzebna. Dobra, opening. Dobra, tylko blaszka jest potrzebna. Ile tych blaszek mam? Toż to ja chyba handel blaszkami no otworzę. Praca no o siódmej. To tak jak my do szkoły, gdy idziemy. Dobra. Dobra, tu jest warto po co przychodzić, bo tu jest... A, tego muru się nie da przekopać. No, to jest moje. E, dobra. Z tego nic, bo nie widzieliśmy. Znaczy mówię do tych, do policjantów. E, dobra. E, niech tu... Co? Wiesz, że to wszystko tu słychać. Co? Poczekaj! Ja tu startuję na wieży trzydzieści. O, jestem niezadowolony tym faktem. Zaraz będę musiał iść do nauki. Jeszcze zaraz praca mi się z... No. Dobra, co z tego, że ci to prze, przeszykuję? Nie masz dowodu, że, że, że ja to ja. Idzie. No co, zostaw ten mikrofon, znaczy kamerkę. To, ty, czy ja zdążę na pracę? Gdy nie zdążę na pracę, to się wścieknę. Tak jak, tak jak no na tamtej mapie, co nie zdążyłem no na kolację, czy... Nie! Ja tam nie dojdę! Bo tu są te bramki! Ja nie dojdę na pracę, ja zapomniałem, że tu są... Bo ja myślałem, że tylko tu są te bramki.
Jest w ostatniej sek- w ostatniej sekundzie. O Boże. Dobra, teraz szukam, no, o. Biblioteka i studiujemy coś. Studiujemy Kopernika. O kurde, co? On... Nie wy, nie wy, wymachiwuj mi przed... Nie wymachiwuj, bo to jest ciężkie. Zaraz sam to będziesz robić zresztą. O nie. I energii nie ma. Nie! Zapomniałem, że to są no, ob no obowiązki w tej grze. Hmm. Wstajemy o siódmej. No to jakoś no o piętnastej Matiów będzie grać. Dobra, ja postudiowałem, chociaż studiów nigdy nie skończyłem i nie idę, bo to w życiu pamiętajcie, że to nigdy no niepotrzebne, bo tak można skończyć. W więzieniu i się no ucieka, gdzie, gdzie się potem no w więzieniu trzeba no, gdzie trzeba no w więzieniu się, się, się studiować, wejść tą rękę, bo zaraz nie będziesz grać. Dobra, no to będę mieć widzów jako świadków. No, no. Nie, ja to muszę zabrać, bo zaraz nie będziesz grać. Nie tykaj mnie. Boże, Boże, Boże. Zaraz ci w coś wsadzę palec. Nie powiem w co. Wsadzi ci ten palec tam, gdzie, gdzie światło no, no nie dochodzi? No chyba ty bardzo tego pragniesz, co?
Bardzo chyba tego pragniesz. Teraz to chyba za mocno tego pragniesz. Za... Zaraz też grać nie będzie. Moje, moje. Dobra, ja już... Dobra, zaraz się wkurzę i ten będzie grać, Matthew. W ogóle nie wiem, no, o której my odcinek zaczęliśmy, więc, więc gram na ślepo. Dobra. Nie. Cyk. A, jestem... No jeszcze tego nie można no ulepszyć. Dobra. Lunch time. Nie mów, że ja nie zdążę. No szybko zdążysz. No nie, jeszcze się zablokowałem. Dobra. To teraz będzie grać Matiung. Właśnie zasiada na fotel. No i mów tutaj. Tak.
Yy, ja się tu nie znam jak coś. Pierwszy raz w to coś gram. Nie wiem, co tu się robi. Co ja tu mam robić?
No zbierać na itemy.
A jak się?
No idź ten, no idź do, idź do biblioteki, musisz się pouczyć, no bo, bo, bo potrzebujemy wiedzy.
Sit? Nie. Jak to się robi? Study.
No tylko chipsy mi zostawiłeś. No musisz wcisnąć. No. No i musi być w tym, nie na maksa, w tym musi być. Musisz, musisz mieć minimum pięćdziesiąt.
Job time.
Ucz się.
No mam pięćdziesiąt.
Dobra, to już mamy to.
Mam iść do job? Job?
No już.
Tędy?
Bo musisz to wykonywać.
Zaliczyłem już. Mam teraz szafki przeszukiwać. Szafki przeszukać?
No, no ale tam już wszystko przeszukałem.
Wszędzie? Jak się...
Skraftuj sobie lepsze no... Skraftuj no lepsze no łopaty.
A jak się kraftuje?
Idź do twojego domu.
Nie, czekaj, jak to się... No.
Tu jest mój? Chyba tu jest mój. Nie, to nie jest mój. Który to jest mój? Ten jest mój? Tak, ten jest mój. Jak się to otwiera?
I tylko wciśnij tak.
X.
No i, no i weź wszystko tam, taśmę, tą plakietkę, no i no łopaty.
No i co teraz?
Trójkąt.
Trójkąt.
W bok daj.
No.
No i daj, y, y, kliknij w taśmę.
W taśmę.
W łopatę.
W łopatę i w to.
No, no i daj crafting. No, no i, no i tak samo no, na, na to.
Chyba może być to samo. Znaczy. No mam. Mam to ci schować.
Nie. Wciśnij kwadrat na ten łopaty. Kwadrat. No.
Shower time, muszę iść do shower.
Mycie.
A gdzie jest mycie? Tu jest mycie?
Mhm.
Mam przez to przejść?
No. Dobra, nic się nie wykryło.
Mam jeszcze iść. A co ja teraz mam znaleźć? A jakie rzeczy?
O, różne.
Czyli...
Te rzeczy, które są no nielegalne.
A co jest nielegalne?
O, będę ci pisać. Ja zaraz przyjdę.
Widzowie, nie wiem, co tu się robi. I gdzie są te szafki? Będziemy pisać niby coś. Nie wiem, wyśpiewujcie mi w komentarzach, jak umiecie w to grać, a ja nie umiem. Dinner time. Opcji. Nie chcę, coś się kliknąłem. No i co możemy iść? No, to coś takiego jest. Opening.
Nie. O nie. O, free time. Widzowie. Ta karta jest jakaś ważna czy coś? Dobra, nie biorę. Chyba patyki mam zabrać, coś w tym stylu. A śrubki mam brać?
Nie.
Śrubki są potrzebne?
Nie, wróciłem, bo ci przyniosłem rzeczy.
Dobra. Śrubki mam brać czy nie?
Nie.
Nie, okej. Co jest potrzebne? Powiedz mi, jakie przedmioty.
Eee, taśma i te plakietki.
Taśma i te plakietki. Jakie plakietki?
No i no energetyki.
No to energy drink to mam.
No i jeszcze drewno.
Dobra. Jakie plakietki?
No te, które tam były.
Te szeryfa? O, czekaj, energy drink to był. Mam już dwa energy drinki. A jak się daje szybciej?
Ale co?
A, to jest moja szybka. No, żeby szybciej się biegało.
No, no ale to musisz wziąć.
Co tam mi mówią? Tam jakiś policjant mi coś powiedział. Śmieć.
No ale tam.
To brać? Iron bar? Ej, Iron bar jest potrzebny?
Nie wiem. Nie.
Nie mów mi nie wiem, bo ja też nie wiem, czy to brać, czy nie.
Raczej nie.
Ja, yy, to mi wykryje.
Ej, no a zobacz ten telefon tam.
Jaki telefon?
No on tutaj. No nie, no przy ścianie.
To. Interact.
A, to za monety też.
O co ja X-a postawiłem?
No ale to dobrze.
X-a chyba postawiłem jakiegoś. A energy drinki mi wykryje? Gdzie są jeszcze jakieś stoły z tymi rzeczami?
Nie ma, to tu jest.
Tylko tyle?
No mówiłem ci, to jest trudna mapa.
A to jak przejdę, to co?
Chociaż to jest easy, ale to i tak ciężkie.
Okej. A tam jest jakieś biurko, czekaj.
A, bo tu jest zamknięte. Co teraz roll call? Czyli roll call? Przeszukanie? A, już mam. To była zbiórka. Tylko tu nie ma żadnych patyków, pewnie już to przeszukiwałem. To jest moje pewnie, tak? Ale tego gościa jeszcze przeszukam, bo tego nie przeszukiwałem. No, coś tu ma? To jest potrzebne? Nie ma. Niepotrzebne. Ej, Kamil. To potrzebne?
Nie.
Okej. Return to cell. To jestem w celi. Mogę teraz wyjść? A nie mogę.
No, nie. No to dobra, widzowie. No to to by było no na tyle. Lajkujcie.
Komentujcie, subskrybujcie.
Udostępniajcie.